Cześć, witam Was bardzo gorąco. Ja jestem Duds, to są paznokcie na padzie, że te paznokcie są na tym padzie, musicie mi uwierzyć na słowo, a jeśli nie wierzycie, to zapraszam Was na Instagrama. To, co widzicie, to Tearaway Unfolded na P S cztery, um, czyli kompletnie odświeżona, zremiksowana wersja Tearaway, która było dostępne na P S Vita. E, jest to według mnie jedna z lepszych, jeśli nie najlepsza gra na, um, P S Vita, więc, e, możecie sobie wyobrazić, jak, jak bardzo się cieszyłam, kiedy dowiedziałam się, e, że wyjdzie również wersja na P S cztery i to w dodatku urozmaicona. Gra jest po prostu prześliczna, przesłodka. E, jeśli lubicie właśnie takie klimaty słodkości, e, uroczości i wszystkiego, co może być po prostu związane z tęczą, jednorożcami i taką po prostu pierwotną, pierwotną radochą, to to jest właśnie gra, em, dla Was. Znajdujemy się teraz na Gajkowych Polach. Ja już raz przeszłam ten, e, rozdział w połowie, a to wszystko wzięło się stąd, że próbowałam nagrać dla Was materiał z Tearaway trzykrotnie. To jest moje trzecie podejście. E, mam nadzieję, że tym razem się uda, że tym razem dźwięk będzie nagrany dobrze, bo raz nie nagrał się wcale, drugi raz, e, nagrał się podwójnie, także było mnie słychać razy dwa. E, no i mam nadzieję, że teraz będzie, będzie spoko. Ostatnio stworzyłam tu odwrotne motyle w ogóle. Naprawdę. Naprawdę, stworzyłam odwrotne motyle. Jak zwrócicie uwagę, to, to, to mają odwrotnie skrzydełka, bo było napisane, że trzeba zrobić prawe skrzydełko, a ja narysowałam lewe. Smutna świnia. Samotny, ranny wieprz jest zbyt dumny, aby wrócić do domu. Tak będzie nazywał się ten odcinek bez kitu. Samotny, ranny wieprz. Gdy był z niego mały wieprz. Bez kitu. To nie duma, od kiedy te stworzenia spadły z nieba i mnie zaatakowały, nie mogę walczyć. Przez moje lewe oko jest tak spuchnięte, że nie widzę dobrze, ale kto mógłby pomóc? Kto mógłby pomóc? Kto? Ja mogłabym pomóc. Dan. Na brodę zielonego, ale mu srogo z oczu patrzy. Widzę tę chęć zemsty, żal mi jego wrogów. Te stwory zadarły z niewłaściwą świnią. Zapłacą za to.
Dobra, będziemy ujeżdżać świnie. By był z niego mały wieprz. Bez kitu. To tak idealnie pasuje do tego odcinka, że masakra. Dobra, galopujemy na świni i będziemy zabijać, słuchajcie, pudłaki. To, co chciałam wam powiedzieć o tej grze, to to, że jest to jedna z gier, które na Vicie, tak będę wracać cały czas do Vity, odnosić się do niej, która na Vicie najlepiej, absolutnie najlepiej wykorzystywała w pełni jej możliwości. Wszystkie e, i przednią kamerę, i tylną kamerę, i panele dotykowe, i wszystko, wszystko co możliwe. E, I to samo Tearaway robi tutaj w wersji na P S cztery, a robi to oczywiście z DualShockiem czwartym. I muszę wam powiedzieć, że jest to absolutnie genialne. Nie dość, że wykorzystuje panel dotykowy, wykorzystuje głośnik, um, wykorzystuje... O, wiedziałam, że można was wyrzucić. Wykorzystuje głośnik w padzie, wykorzystuje również um, światełko, które jest y, umieszczone z przodu pada. I muszę wam powiedzieć, że jest to naprawdę coś niesamowitego, tym bardziej, że zdarza się to dość rzadko. Jeszcze nie spotkałam gry na P S cztery, która wykorzystywałaby faktycznie w jakiś praktyczny sposób um, tą diodę L E D, która jest z przodu, także mocno szacun. Bardzo mocno wręcz. Dobra, zabite pudłaki. Mam nadzieję, że będziecie mieli okazję to zobaczyć. Chyba tak, bo wydaje mi się, że pod koniec tego świńskiego rajdu, że się tak wyrażę, jest możliwość... O właśnie. O właśnie, widzicie? Tak wygląda korzystanie z tego właśnie światełka. Jest to absolutnie genialne według mnie. Fajnie to działa, nie ma z tym żadnych problemów, nie ma jakichś takich, wiecie, przestojów czy, czy czegoś takiego, że coś nie działa, że się zacina. Wszystko działa, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Także jak najbardziej ja jestem pod dużym wrażeniem. Nie wiem, co jeszcze gra ma mi do zaoferowania, jakie jeszcze tutaj nowości mnie spotkają, a spotkają na pewno. Z tej prostej przyczyny, że um, nie wiem, czy czytaliście, czy orientowaliście się tym, e, w tym temacie, ale Tearaway na P S cztery nie jest tym samym, czym było um, na Vita, bo ciężko to nawet nazwać remasterem, wiecie, to nie, to nie jest to, co, co zrobiono na przykład z God of War'em. E, to jest coś kompletnie, kompletnie nowego, to jest naprawdę rozwinięte, um, rozwinięta gra i rozwinięta rozrywka, rozgrywka, więc no naprawdę, naprawdę słuchajcie, szacun za to, co Media Molecule zrobiło. Mam nadzieję, że wiecie, co jeszcze wyprodukowało Media Molecule. Tak, to ci ludzie od Little Big Planet. Mam nadzieję, że powiedzieliście to sami, nie musiałam wam tego tłumaczyć. Ło, zachowaj fotę. Dobrze. Dobra, jedziemy dalej. Stawiamy te pudłaki już tu.
Hops. Idealnie. Kurde. Chcę je zabić. Przerażające pudłaki muszą zginąć. Dobra, almost. Almost! Almost. Aha, już spadły. Dobra, to walcie się. Nie bawię się z wami w takim razie. Piggy! O nie! O nie! Zamknijcie oczy. Będą robić małe świnki. <laughs> Dobra, zamknęli drzwi. Ładnie. Od razu wyjdą małe świnki, czy w ogóle nie wyjdą? Nie wyszły świnki! Chciałam świnki. Czuję się zawiedziona. Chciałam świnki. Dobra, od niedawna mogę skakać. Na początku nie da się skakać, słuchajcie. To nie jest takie hop siup. Okej, wygląda to bardzo zacnie. Ale zastanawiam się, słuchajcie. Bo tutaj jest wiewiórka pomocniczka. Wiewiórka pomocniczka. Czy wiesz, że możesz wymieniać konfetti na obiektywy i filtry do aparatu? Dostępny jest nawet bajerancki obiektyw do gifów. Nie będę nic wymieniać, aczkolwiek fascynuje mnie to, że leżą tutaj przedmioty, którymi mogę rzucać. I dodatkowo są... Nie, dobra. Myślałam, że jak sobie w tym w to rzucę, to coś tam się stanie. Ale I guess not. I guess not. Więc idziemy dalej. Tam, gdzie jest jakiś komitet powitalny. Oj, słuchajcie, boli mnie coś brzuszek. Chyba się czymś strułam. Ło, zrobili mi mostek! Ale słodkie! Tak. Ta dziura w niebie, gdybyście mieli wątpliwości, to ja, to ja. Dziura w niebie to ja.
O, zdaje się, że wrony jednak znajdą swoje miejsce w tej historii.
Dziura w niebie to ja. I dzięki temu, że mam podłączone, um, podłączoną kamerę do P S cztery, będzie mnie widać w tym słońcu. Wyglądam dzisiaj jak siedem nieszczęść, dlatego mam nadzieję, że jest to rozdział, w którym akurat nie będę pokazana. Um, no cóż, zobaczymy. Pochodzimy sobie tutaj, pozbieramy konfetti, ponieważ jest to absolutnie piękne. W ogóle ten świat naprawdę jest z papieru. Ja nie wiem, czy wy, czy wy widzicie, jak to wygląda, ale to jest naprawdę świat z papieru i koniec, kropka. A Atła jest po prostu tak słodka. Ona nazywa się Atła, ta malutka dziewczynka nazywa się Atła. Ona jest posłańcem i ma dostarczyć wiadomość, bardzo ważną wiadomość Aby załatać dziurę w niebie. Tą dziurą w niebie jestem ja i jednocześnie tutaj, uwaga, spoiler. Um, wiadomość jest również do mnie. E, kiedy są takie akcje i jest coś białe, wystarczy zrobić fotę, żeby to pokolorować, jednocześnie zdobyć model. Ten model jest wysłany do um, chmury. Znaczy oczywiście można go wysłać do chmury. Wydrukować go i złożyć samemu. Sprawa jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajna, więc nie tylko dla dzieciaków, ale dla takich starych, starych bab jak ja też się nadaje. To bardzo dziwne, od kiedy pojawia się dziura w niebie, zapomniałem, jak wyglądają łosie. Możesz mi przynieść zdjęcie łosia? Niedługo oszaleję. Dobra, idziemy w takim razie na poszukiwanie łosia, bo kiedy znajdę łosia i zrobię mu zdjęcie, ten facet da mi prezent. A w prezencie, jak możecie się domyślić, są, jest, właściwie jest, jest konfetti. A konfetti, jak mam nadzieję się domyślacie, jest tutejszą walutą. Więc warto się o to konfetti postarać. Tutaj jest prezent, który również mogę otworzyć i dostać konfetti. Zebrano jeden z czterech prezentów. Szukamy łosia.
Najwyższy czas, żeby te cwane ptaszyska pokazały, na co je stać. Kradzież! <laughs> Zobaczmy, dokąd nas zaprowadzi.
Dobrze, rozumiem, że tym, że tam podeszłam, wywołałam jakąś scenkę, której nie chciałam wywołać, ale okej, przynajmniej zobaczyliście, jak ładnie papierowo wyglądają um, modele. O, widzę łosia, słuchajcie, widzę łosia. Widzę dużo łosi. Ten łoś też ma problem. Najpierw zrobię ci, łosiu, fotę dla tamtego gościa, że sobie przypomniał, jak wyglądasz. A, nie zapisałam foty, to chyba źle. Zachowaj. <clears throat> Dobra. Idziemy po konfetti i zaraz się spytamy łosia, w czym ma problem. Panie łoś! Z czym masz pan problem, panie łoś? Rozmawiaj. Wrony? Nie boję się ich. Wiesz, mam już dosyć tej starej skóry. Czy możesz mi dać coś innego? Coś boskiego? Mam udekorować łosia. Wszystkim, którym mam coś zrobić, robię tak. Łosiu, będziesz w kropki, będziesz w ciapki. O, rany! To naprawdę jest boskie. Co kto lubi. I guess. Ale przynajmniej dostałam konfetti. Więc więcej łosiu, łosi. O, a tu jest coś, czemu mogę zrobić chyba fotę.
Ojej. Chyba nie mogę temu na razie nic zrobić, więc zostawimy to. Temu chyba mogę cyknąć foterkę. Tak myślę. Dobrze myślałam. Widzicie, takie białe. To, że niby się tak kamufluje. Nie, nie ze mną. Papieracji! Nie ze mną te numery. Myślicie, że to też? Chyba nie, ale warto zrobić temu fotę. Nie. Na śniegu, jak widać, trochę trudno to ogarnąć, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Dobra, gdzie jest koleś od łosia? Łosio koleś, tam jest łosio koleś. Łosio kolo, idę do ciebie. Kolo łosio. Elo, przyniosłam ci fotę łosia. No właśnie tak wygląda łoś. Okej. Jeszcze gdzieś widziałam kogoś z niebieskim prezentem. Nie wiem, gdzie to było. Tam widzę konfetti pod tym. Albo mi się wydawało, albo tam było konfetti. Hmm, hmm, hmm. Gdzie był człowień? O, tam jest człowień z niebieskim prezentem. Wiedziałam, że jest tutaj takowy. Tam jest jakaś klatka, pewnie będę musiała tam wrzucić te susły. Biedne susły. Wrony próbują ukraść moje susły, wiedziałam. Pomożesz mi je zebrać? W okolicy powinny biegać trzy z nich. Znajdź je i umieść w zagrodzie. Dobra, tu widziałam jednego susła. Susełę. Susełę. Chodź, susełę. Um. Dobra, jest jeden susełeł. Tam jest jeszcze ktoś z niebieskim prezentem, słuchajcie. Niezłe jaja. Tu jest następny susełeł. Chodź tu, susełeł. Są susły oczywiście, ale susełeł mi się lepiej rymuje, I guess. Drugi. Szukamy trzeciego. Suseł. W ogóle to przepraszam was za mój głos, ale jestem chora. Jestem przepracowana i chora w dodatku. Jak możecie się domyślić, jest kiepszczak troszeczkę. Gdzie jest suseł? Co ten susełeł? Widzicie gdzieś susła? Hmm. Ten suseł to normalnie sobie leci w kulki. Aha, wiem, co myśleliście, że powiem. Kulki. Suseł! Co sobie wyobrażasz?
Co to ma znaczyć? Co to jest za zachowanie? Widzę cię, suseł. Teraz mi nie uciekniesz, suseł. Mam cię. Haha! Oto ja. Wyszukiwaczka susłów. Susełów. O, mogę nawet skakać z susłem. Trochę mnie irytuje, że Atła tak wolno cho... Czy ten suseł uciekł? No nie wierzę. Suseł, chodź tu. Masz trzy susły. Ja nie wiem, czy one są bezpieczne, jak mogą z tego wyskoczyć, stary, ale okej, to twoje susły. <clears throat> Nie ufam temu. Tu jest jeszcze jeden facet. Słuchajcie. Z niebieskim prezentem, a my chcemy ten prezent. Tylko nie wiemy, jak tam wejść. Znaczy ja nie wiem, jak tam wejść. Na pewno jakoś się da. Ale jeszcze nie wiem jak. Nie da się. Kurde, no nie... O! Jest tak zimno, że uszy mogą odpaść. Wyobraź sobie, jaki mróz musi panować na szczycie wisielczego wzgórza. Jeżeli zechcesz tam wejść, musisz znaleźć sposób na pozbycie się tych okropnych wron. Mhm. Okej. Dzięki za pomoc. Dobra, słuchajcie, tu jest taki jakiś coś. Kulka śnieżna pewnie, nie wiem. I pewnie można coś z nią... Wiem! Ty potrzebujesz dynię na głowę. On potrzebuje na głowę dyni. Bo on ma ręce, patrzcie, ręce. I stoi sobie. On potrzebuje dyni norma- normalnie potrzebuje dyni na głowę. Albo czegoś w tym guście. Hmm. Pewnie ciężko będzie tutaj znaleźć dynię. A może gdzieś jakaś się ukrywa. Porozglądamy się zatem za dynią. Podejrzewam, że tam gdzieś będzie jakaś dynia. Albo coś takiego. Dyniowatego. Mm. Hmm. Dobra, pójdziemy sobie na razie tutaj. Z orzech. Orzech raczej nie będzie dobry. Nie! Klucz! Jedna z wron go ukradła. Jak teraz dostanę się do straganiarskiej stodoły, aby ukryć się z innymi? Nie wiem. Nie wiem, bo wrona ci porwała klucz.
Dobra, zaraz pójdę na wrzosowisko. Najpierw muszę wystraszyć wrony. Somehow. Jeny, to tylko wrony, laska. Dasz radę. Be brave. Be brave. A, no takie skrytobójcze konfetti. No nieźle. Dobra, to coś na dole jest? Ciekawego? Nie, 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 chyba nie. Okidoki, w takim razie wracamy na szlak, żeby zebrać resztę tego konfetti, które jest tu i poszukać dyni. Albo jabłko, może jabłko. Tu przy tym typku było jabłko, o. Weźmy ze sobą jabłko. A jak nie znajdę niczego więcej, to nie wiem. Wydaje mi się, że to powinna być jakaś dynia, ale... Albo głowa nawet specjalna. Kurczę. Kurczaczki. No nic, może wystarczy jabłko. Może jabłko is enough. Is enough. Go, go, go. Zobaczmy. Nie. Jabłko nie jest <laughs> wystarczające. Kurczę, nie wiem skąd tam wezmę dynię. Czy też głowę. Patrzcie, jednorożec tu jest. Na tarczy. Jednorożec na tarczy. Przeurocze. Kurczę, jak się tobą szybciej poruszać, atła? Nie mam pojęcia niestety. Mm-mm. Nie, tak się włącza aparat. Hmm. Naprawdę nie wiem. No nic. O wy złe, niedobre wrony. A wam co? Zwiały was? Ogarnijcie się troszkę. Że niby ja cię wciągnęłam.
Kagadrita.
Powiedziała, że ją chciałam wciągnąć. No co za bezczelna. Ja nikogo nie chciałam wciągnąć. Pierwszy raz widzę taki huragan. Pochodzi z innego świata, z krainy duchów. Chyba się na nas gniewają. Może to przez ciebie są złe, a wrony to kara dla nas i zaraz stracimy duszę. Boże, przecież to gra dla dzieci.
And again, and again, and again, and again. Szukam dyni. Tu musi być gdzieś dynia. Tak naprawdę to niby szukam tu klucza, ale i tak chcę dynię. Chcę dostać prezent. Tu tylko chodzi o prezent, mówię wam. Reszta to tylko przykrywka. Tam jest jabłko. O, a tam coś jest. A oni mnie tam nie chcą wpuścić. O, jest klucz i jest wrona. Czy tu jakiś król wron jest? Czy o co chodzi? O, słuchajcie, jest dobrze, jest zapis. Może będzie boss fight. Boss fight w Tearaway. To by dopiero była akcja. Wrzosowisko świętego Swituna. Swituna, Switunia. Ale ładne. Okej.
To co? Wrony nagle zaczęły się liczyć? Bez mojej pomocy nie przejdziesz przez te wrzosowiska. Te dmuchające ptaszyska na to nie pozwolą. A co by było, gdyby istota mogła wywołać wichurę na niebie i uformować nawierzchnię zefirami?
Istota to ja.
Tak, to by ci utorowało drogę.
Grubo.
Ale burzowy wiatr wymaga burzowych chmur.
Będę rysować chmury. Burzowe, zobaczycie. Tak! Wiedziałam, że będę rysować burzowe chmury. Dobra. Eee, bierzemy ten kolor. I będę rysować teraz burzowe chmury. Dobrze, że mnie nie widzi. Nie, ja nie chciałam! Miało być ładne, a wy mi popsuliście cały plan. Dobrze, że mnie nie widzicie, bo jak ja się na czymś skupiam. No nie! Czemu mi się tak robisz? No dobra, niech już będzie takie. Podnoszę, wkładam do koperty. Jak się na czymś skupiam, to ja zawsze wystawiam język i go przygryzam.
Tak, a teraz dmij, dmuchaj i szalej.
Okej. Aby użyć wiatru, przejedź palcem po panelu. Um, okej. Spróbuj przejść teraz palcem w górę po panelu dotykowym, aby... No, przejeżdżam. A, dopiero teraz mogę, dobra.
Uuu, ale to jest ekstra, słuchajcie. Musisz go odzyskać. To jedyne miejsce do ukrycia. Podążaj za wronami. No dobra, mogę podążać. Kurczę, normalnie steruję wiatrem, to jest ekstra. W wersji na Vita tego nie było. Zobaczę jeszcze coś tutaj. No to jest po prostu absolutnie magiczne w ogóle. Steruję wiatrem, lol. Muszę wiać. Power. Dobra. Zeszliśmy sobie na dół i tam widzę coś, czemu mogłabym zrobić zdjęcie. Ciekawe, czy mi zaliczy z tak... Nie zaliczy mi z takiej odległości, to smutno. Jest. No co za wrona wredna, teraz będę ją gonić po całych wrzosowiskach. Co za... Uuu! Grubo! Nie spodziewałam się czegoś takiego, a tu proszę. Sora, idę zrobić fotę. O! Idealnie, nabrało kolorów. Proszę o konfetti. Mhm. Te wrony są wredne, jedna chciała wydziobać mojemu koledze twarz. Skończyło się na wyrwanych wąsach. Prawie jak w The Walking Dead. Tylko że zamiast zombie są wrony. Opened! O, tam widzę niebieski prezent, po który się przejdziemy. Dobra, jeszcze nie wiem jak. Ale tam dojdziemy. Promise. O, ty widzę, masz problem. O, i tam widzę prezent. Dlatego schodzimy na dół. Ciap, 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 ciap. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale udźwiękowienie też jest przesłodkie w tej grze. W ogóle jest wszystko takie słodkie. Takie fajne. Że aż po... naprawdę chcę się w to grać. Po prostu się chce. Ciap, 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 ciap. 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 Hmm. To trochę komplikuje sprawę.
Okej. Idziemy po prezent tu. Tam jest następny. Kurczę, to jest prezentów. Ale ekstra. Dobra, małpeczki, ja dziękuję wam bardzo serdecznie. To było wasze pierwsze spotkanie z Tearaway. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że zachęciłam was, e, do tego, aby sięgnąć po tą pozycję samemu. Jeśli nie na P S cztery, to może na P S Vita. Jeśli nie na Vita, to na P S cztery. Ja w każdym razie polecam wam bardzo gorąco. Ode mnie to tyle. To były paznokcie na padzie w dodatku. E, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!